Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj z Piotrkiem tym oto wybraliśmy się na bushcraft. Zostańcie z nami.
Kora, chodź tu szukaj. Chodź tu. Kora.
No piękny jesteś.
O, pobyk. Kobiety tak tym robią, nie?
No.
Brodatym mężczyznom przydaje się do czegoś troszkę innego.
A wikingowie podobno zachowywali czystość.
Tak, wikingowie to ogólnie był bardzo czysty naród. Przeciętny Europejczyk średnio kąpał się raz na miesiąc. Wiking nawet dwa razy w tygodniu.
W statku.
Nie, normalnie. Po prostu taką higienę lubili zachowywać. No i czystość była podstawą.
Oczywiście Pietrek musiał swymi niezgrabnymi ruchami zepsuć.
No, bo by nie było.
Co, jak to no nie żyje zgrabność. A podobno saper musi być dokładny i precyzyjny.
Tak jest.
Patrz, Tristi pogłębia szałas.
No.
Stwierdziła, że jest za płytki.
Stwierdziła, że we czwórkę się nie zmieścimy.
No nie. Egzoptak.
No i brawo.
Powiem ci, panie, kora to jest cudo natury.
No.
Kora brzozy.
Kora brzozy.
Sorry, skrót myśli.
Kora to też jest cudo natury, ale właśnie coś tam wyżera.
Nie, chodziło mi raczej
Chodź tu. Co to jest?
Zupa traperska z żołądków. Podaję przepis, kurka wodna. Tak. Ziemniaki, marchewka, kasza, nie żo- żołądków, tylko serc i grzyby. I mamy zupę traperską, serc i gitara. Wojtek wczoraj mówił, że jest zasłona, a jak jest zasłona, to trzeba ugotować surowego ziemniaczka w środku i wyciągnie sól. I tyle, proszę Państwa, drodzy chłopcy i dziewczęta. No. Się zaklinujesz ty. Słuchajcie, tu jest mój telewizor. Latem, zimą, wiosną i jesienią. Tam macie pasmo Beskidów. Jak widać, jeszcze dość sporo śniegu zalega u góry. Także jak ktoś z Mazowsza czy skądś tam ma ferie teraz, to możecie przyjeżdżać w Beskidy. A tam piękny będzie zachód słońca, pod warunkiem, że te chmury nie przykryją nam dzisiaj zachodu słońca. No. A tutaj jeszcze jest wszystko skute lodem. Podobno ma dzisiaj padać. Tak słyszałem.
I niby czajnik.
A no to rzeczywiście.
Ale oprócz tego ma taki uchwyt jak kociołek nad ognisko i uszy. No i oczywiście świetną pokrywkę, która przylega na, na cały czajnik. Japończycy to mają, kurde,
To czapańskie jest?
pomyślenie. Tak, Snow Peak. Ja, japoński, japaneski Snow Peak. No to Piotrek próbuje i wam powie, co o tym sądzi.
Dobra, uwaga.
A jutro się dowiemy, czy żyje, czy nie żyje. Nie krzywi się, ej, spoko.
Co mam się grzeć? Dobre.
Dobre?
Hmm?
No widzisz.
Spoko. Taka zupka.
Traperska kuchnia Outridera.
A ja.
A ja. No to teraz ja próbuję.
To musisz też chlebka?
Nie chcę.
To się goń.
Mi nie wypada powiedzieć, że jest niedobre.
<laughs>
Chodź tu, Kora. I nie jest przesolone.
No nie jest. Ris? Nie wolno. Ja wylizuję. Chyba wystarczy.
To przykryj pokrywką.
Czekaj, jeszcze zrobię małe zamieszanie.
Teraz niech się pan. Proszę pana.
I niech się parzy.
Na nic kawy, na nic takie Iwan Czaj jest lepszy.
No pewnie, że tak.
Ma właściwości pobudzające z tego co wiem.
Tylko, se, tylko sobie go trzeba uzbierać, zasuszyć, wysuszyć, ukisić, no.
To została wierzbówka.
I tak dalej.
A, to nie... Czekaj, tutaj. O, wiem jak sobie zrobię, patrz. Tu mam patent. Pokryweczkowy.
No, patent pokryweczkowy.
Och, dupa.
Do kubka, do kubka B C B, ale kubek B C B to nie jest to samo co kubek Pathfinder i jest troszkę szerszy, ale to zaraz pokażemy.
A teraz jest dobrze. Tobie naleję?
Dzięki. Kubek B C B, czyli brytyjskiej armii, ten, który używa, kto to Ray Mears, tak?
Tak. Jeszcze trochę zostało, to naleję. Nie będziesz oponował.
Nie, nie.
Masz, kurde, co ci będę żałował.
Pasuje, pasuje oczywiście do niego pokrywka od Cattenberego, ale popatrzcie, jaki ten kubek, tu pokaż otwór tego kubka wlotowy.
Czekaj, czekaj.
Ten kubek jest szeroki i przykryj go teraz pokrywką. Poczekaj, weź rękę.
Tak nie do końca.
O.
Jest, ale tak, bo jest.
No, ale syfu nam nie naleciało, jak się, że tak powiem, gotował, nie?
No nie.
Natomiast
Twoje zadanie spełnię.
sama herbatka wygląda w ten sposób, ma taki kolorek jak herbatka.
Trochę mi to przypomina.
No i to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta, jak to mawia pewien Paweł. I, i ten, i zachód słońca mamy już, że tak powiem, zaliczony. Także zapraszam do lasu.